Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcinek z House Flippera. Jak widzicie, troszeczkę po renowa, po rewolucji takiej, no nie wiem czy typowej, czy nietypowej, ale nagrywam go zaraz po zakończeniu poprzedniego. Także e, trzy odcinki nagrywane w przód, więc dużym wy-, wyprzedzeniem po prostu. Ale cóż, mam nadzieję, że się spodoba. Cóż, e, na razie tylko tyle tutaj udało mi się zrobić, e, bo na resztę na razie jest za mały mamy po-, poziom czy coś. Więc na dzisiaj to by było tyle. W sensie, na, na, na dzisiaj, na teraz. A teraz bierzemy jakieś zleconko. Poczta. Janusz Sikała. Trzeba, e, trzeba zająć się ścianą. Witam serdecznie szanowną firmę remontową. Ostatnimi czasy popu-, e, popularne stały się duże, po-, duże pokoje, o czym świadczy chociażby fakt, że mój sąsiad oraz e, sąsiad mojego sąsiada wyburzyli kilka ścian w swoich domach. Również chciałbym, żeby w moim domu wyburzone zostało kilka ścian. Po, do wyburzenia idealnie nadają się ściany między salonem a kuchnią i korytarzem. W dodatku nie tak dawno temu sąsiadka naprzeciwko pomalowała ściany w swojej sypialni na jasno niebiesko i także bardzo chciałbym takie mieć. Widzę, że tak profesjonalna firma upora się bez żadnego problemu z realizacją mojej prośby bardzo niedużym kosztem. Ślę wyrazy szacunku. Janusz Sikała. No to jedziemy dalej. W budowlance, no a co? No wiem, że wcisnąć C to mogę kucnąć. No wskazówka. A, w takiej chałupce. Okej, spoko. A. O. Ojej, słuchajcie. Wiecie co, jeszcze sobie chyba zainwestuję sobie w ten, <clears throat> w te, yy, w nasze D L C do tego. O. Nie, znowu ta, ta sama chałupa. Dawaj to. To jest tu. Tak, te trzy ściany mamy wydupić. No dobra, to najpierw sprzedać drzwi. Sprzedaj. Wyłącz. No dobra. To inaczej, co mamy tutaj jeszcze do... Yy... Bo ja rozumiem, że te ściany na czerwono mamy wy-, wyrąbać, tak? Młotek.
Czekajcie. Właśnie, zamknij drzwi. Ojej. Troszeczkę, żeby się zagalopowali. Trzeba naprawić ubytek, nie? Ja pieprzę, czekajcie, może zanim tutaj to... Muszę ją rozwalić, bo ja muszę tutaj jeszcze jedno zrobić. No niestety troszeczkę, żebym się zagalopował i muszę to postawić na nowo. No.
Nie, to tam się stało się z teksturą. Dobra. E. Dobra, burzymy dalej. O, teraz ta ściana. Chyba że tam to jest do wyburzenia, nie? A ja się przejąłem się jak nienormalny. Tak się rozdupca. Czekajcie, tylko niech się to pozbiera. O. No. Trochę jest tego rozwalania moim zdaniem, nie? Jak ja mam tam pójść? Jak ja mam tą ścianę wywalić?
No dobra. Co jeszcze? Serio? Też mam do wy- wyburzenia. No. Ale jaja. No ja, bo to jest na, na czerwono, no. Fachowiec od wy, wyburzenia ścian się znalazł. Kurwa. Ja myślałem, że to już nie ta i zacząłem ją łatać, nie? <laughs> Tak, tak, możecie się śmiać do woli. Bo ja wiem, że to jest śmiechu warte. Czekaj, bo... Jeszcze coś tutaj stoi. Ja. Taki duży przedpokój chcą mieć wszystko otwarte. Nie no, wow. Nawet mnie się to podoba. Dawać tą ścianę, co żeśmy stawiali. No. Właśnie nas czeka malowanie.
Się dymi z tej ściany, no. Auć, no troszeczkę żeśmy przesadzili. Ale teraz muszę to... A muszę, słuchajcie, to wyrównać, wydupić, żeby postawić nowe. No niestety. Nie, nie, ja chcę tylko to wyrównać. Dobra. No dobra, mają otwarte.
Dobra, słuchajcie, czekajcie, co mamy tutaj jeszcze w ogóle zrobić? Zmodyfikuj układ pomieszczeń, jest. Sypialnia. Pomaluj kolorami senny błękit. Elka oczywiście. Kup teraz. To jest tu, tak? Tylko pytanie, która ściana, nie? Nie, pier... Nie. Yeah. Nie. Co oni chcą? Czekaj, ja muszę w ogóle zrozumieć, co oni chcą pom- pomalować. Jeszcze raz. Bo teraz żem zdurniał. Sypialnia. Pomaluj kolorami senny błękit. piętnaście metrów kwadratowych. Sypialnia. Cześć, sypialnia. Nie tu. Tu jest to, co... To jest pokój dzienny. To jest sypialnia dziesięć metrów. Kuźwa, tu to chcą. Tu chcą pomalować te. No dobra. To malujemy. No dobra, no to malujemy, nie? Czekajcie. O. Brakło farby. Nie wiem, czy, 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 czy za dużo, żebym nie wziął, ale dobra. Wiecie, zawsze, zawsze lepiej wziąć więcej niż mniej tej, tej farby, nie? Wiecie, jakby... A nuż widelec miało, wiecie, braknąć czy coś. To jest, wiecie, na zapas, nie? Dobra, jest. Jest. A to co lubimy najbardziej, nie? <laughs> To jest pojedyncze, a nie podwójne, nie? Tylko takie, wiecie, pierdzielenie się.
No też a, a autorzy trochę nie pomyśleli chyba moim zdaniem. A, trzeba nabrać wody, e, wody, farby. Dobra. Połowę mamy. Okej, tam jeszcze, nie? Powiem wam, że nie było źle. Oprócz tego, żeśmy, żem trochę zrąbał to wszystko, to, to, to nie, no to faktycznie było dobrze. Dwie ściany. Dobra, jak brakło farby, no to trzeba nabrać, nie? Powiem wam, że nawet te pomieszczenia tak mają, nabierają w tej grze po prostu jakiegoś, wiecie, koloru i tak dalej, nie? Muszę nabrać farby. Nabierz jej Bóg wie ile. Teraz jedziemy z koksem. Hop. Szybko to kółko się robi. Tak nie wiem ile czasu przy-, przytrzymać, żeby było, wiecie, żeby było dobrze, że, że, żeby nie było zaś za mało farby. Czasami nawet widzę, że jedzie dwa razy te kółko prawie, że o, brakło tego. No prawie kończymy już. Więc nie ma źle. Prawie mamy koniec. No i fajnie akurat będzie zlecenie na, na odcinek. Nic więcej nie bierzemy, po prostu po zle-, jednym zleceniu na, na odcinek myślę, że jest dobrze.
No coś mnie... O, trochę troszeczkę oko sobie przed, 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 przedłubać. No to nawet nam to idzie. Nawet nie spodziewałem się, że, że aż tak to nam pójdzie. Dobra. Ale widzę, że wiecie, nam to idzie bardzo dobrze. Także jeszcze tylko skończymy to malować i będziemy, słuchajcie, kończyć za, za niedługo. Wiecie? No, yy, moment. Tak. Teraz tak. Gdzie tu jest jeszcze do pomalowania? No wiadomo, że na razie jeszcze będzie bez kamerki, ale musi być absolutna cisza. To wszystko słyszą YouTube. Co do słówka. Bo wiecie, ja nic sam nie wyciszam ani nic, bo się nie bawię się w to. Aż. Już? Czy jeszcze gdzieś do pomalowania jest? Czekajcie, zobaczymy, jak to wygląda na tym. pięćdziesiąt osiem procent? Co mamy jeszcze, jeszcze do pomalowania? Przepraszam bardzo. To całe? Chyba was głowa boli. Ja. Hmm. To tego, żebym się nie spodziewał, że cały pokój do przemalowania. Ja pierdoczę. Tam jest pomalowane? Tak. Słuchajcie, weźmiemy sobie farbę. Wiecie co, ja myślałem, że to, że to już starczy, nie? Że wiecie, dwie ściany i będzie koniec, nie? A tu się okazuje, że dupa Jasiu. Kuźwa mać, wszystkie cztery ściany do, do pomalowania. A widzicie, nie ma tak wesoło. Kurna wodna. Myślałem, że będzie wesoło, a tu widzicie, jednak nie. No jak brakło farby? Jeszcze gdzieś się zapomniał? Nie. No to co nie gadają? O, tu jest jeszcze. No na pewno robi się lepiej, bo jest widniej, nie? A, brak farby, no tak. Także wiecie. Mm, gdzie to jest? Tu. Na szczęście już pomału kończymy.
Ale nie no, naprawdę. Ale że ja żem się nie kapnął, że wiadomo, że jak się maluje, to się maluje się wszystkie ściany, nie, że się zostawia jedną ciemną, jed-, że zostawia się pół ciemne, pół jasne. Tylko jak się odświeża, to odświeża się, się wszystko, nie. Bo i tak się nasypi, tak. Dobra, czekajcie, ostatnie, ostatnie malowanie. Mamy, słuchajcie, gotowe. Skóra. Już po prostu, dobra, gdzie jest ta farba? Daj to, bo to, to chcę sprzedać. Dobra. Pyk. Pyk. Czy ja żebym gdzieś coś jeszcze przerąbił? Tak. Wiecie, co ja bym jeszcze zrobił? Ja bym kupił jeszcze białą farbę. Czekajcie, farba biała. Sklep. O. Eee, ściany. Farby. To jest kryształowa chyba. S K. Kup teraz. I spróbujemy to jeszcze przemalować. Nabierz tej farby. To jednak nie jest ta. Ja pierdzielę. Słuchaj. To nie jest ta. Czekajcie. To jest inna farba. Kurna blada. To nie jest ta farba. To jaka to jest jeszcze farba biała? W ogóle jest tutaj biała farba? To jest co? Biały jest. S K. Kup teraz. No postaw to.
Uczyły się
I dawaj teraz ten wałek.
nie polegać na awersji i
I maluj to. No. Jak coś ta ściana na nieruszona, nie? Widać, jak daje się różnicę, nie? No. Sprzedajemy to. I słuchajcie. Idziemy. Zamykamy drzwi. Pyk. Pyk. Wychodzimy z tej chałupy. Dobra, słuchajcie, i kończymy. Także remont zakończony sukcesem. Także mam nadzieję, że będzie szefuncio zadowolony. Eee, tak, dwadzieścia dwa i pół tysiąca. No nie jest źle, kurczę. Nie, no jak, jak dla mnie to To fajnie, naprawdę fajnie. Także super. Czekajcie. Jeszcze tylko ogarniemy teraz. Yy, no, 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 no. Ile mamy na koncie? sto sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset trzy złote i dwadzieścia trzy grosze. Dobrze, no to fajnie mamy. Ale dobra, to by było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. A mam nadzieję, że się spodobał. I cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do następnego spotkania. Pa, pa!